Exultet iam angelica turba caelorum.
Rozpoczynamy przeżywanie Triduum Paschalnego. Cztery dni, Wielki Czwartek, Wielki Piątek, Wielka Sobota, Niedziela Wielkanocna, w których będziemy zatapiali się w tajemnicę Jezusa Chrystusa. Ale sama nazwa Triduum Paschalne z języka łacińskiego mówi nam o trzech dniach, a mamy cztery. Żeby to dobrze zrozumieć, musimy skorzystać z pierwszego rozdziału Księgi Rodzaju, wersetu piątego, kiedy to po pierwszym dniu w stwarzaniu świata autor natchniony używa słów: i tak minął wieczór i poranek, dzień pierwszy. W żydowskim liczeniu czasu nowy dzień rozpoczyna się po zachodzie słońca. W naszym liczeniu czasu nowy dzień rozpoczyna się o godzinie dwudziestej czwartej lub godzinie zero zero. Dlatego to, co zaczynamy przeżywać w Wielki Czwartek po zachodzie słońca, w tym liczeniu żydowskim jest już Wielkim Piątkiem. I nawet po dziś dzień, jeżeli ktoś pojedzie do Jerozolimy, to usłyszy w piątek po zachodzie słońca dźwięk oznaczający początek szabatu, czyli soboty. A w sobotę po zachodzie słońca usłyszy dźwięk kończący szabat. Mamy trzy święte dni, w których chcemy w sposób szczególny skupiać się na tym, co dokonało się kiedyś w historii. W obecnym czasie jesteśmy naprawdę bardzo uprzywilejowani, ponieważ kiedy większość z nas pozostaje w domach, pracuje zdalnie, mamy możliwość przygotowania świąt troszeczkę wcześniej. I rzeczywiście te trzy dni mogą stać się dla nas czasem, który poświęcimy Panu Bogu. Na przeżywanie tych tajemnic męki, śmierci i zmartwychwstania Chrystusa. Ta nazwa Triduum Paschalne zawiera w sobie jeszcze tę drugą część. Paschalne. Pascha, samo wyrażenie, pochodzi z języka hebrajskiego. I kiedy byśmy chcieli historycznie do tego podejść, to możemy wyróżnić pięć znaczeń Paschy.
Pierwsze, jako wyjście z Egiptu. Kiedy Izraelici, wychodząc z Egiptu, przechodzili przez Morze Czerwone, przez pustynię, podążając do ziemi obiecanej. Ale dosłownie Pascha to jest wieczerza, która była spożywana wtedy, kiedy przechodził przez ziemię egipską anioł śmierci. Czyli jest to też coś, co wybawia ze śmierci, co powoduje, że człowiek zostaje przy życiu. Trzecie znaczenie: Pascha jako powrót Izraelitów z niewoli babilońskiej. Z niewoli, która była spowodowana ich postępowaniem, ich nieprzestrzeganiem prawa. Kiedy Izraelici znowu wracają z momentu zniewolenia, ucisku do wolności. Ale wracają też do ziemi, która jest zrujnowana, do stolicy, która jest zburzona, do świątyni, której nie ma. Czyli wracają do rzeczywistości, którą muszą odbudować, aby na nowo poczuć się wolnymi. Czwarte rozumienie terminu Pascha to jest Pascha związana z przejściem Jezusa. Jezus przechodzi ze śmierci do życia. To jest właśnie ten czas, kiedy Jezus był umęczony, kiedy umarł i kiedy zmartwychwstał. Piąte znaczenie terminu Pascha to jest nasze przejście. To jest moja Pascha. Jako człowieka, który wraz z Chrystusem chce przechodzić z własnej śmierci do życia w Chrystusie. Wszystkie te znaczenia pokazują nam, że Pascha jest czymś dynamicznym, jest pewnym ruchem, jest pewnym kroczeniem, że to nie jest coś, co jest tylko i wyłącznie wspomnieniem historii, ale czymś, co dokonuje się w moim życiu. Na podstawie czego ta historyczna Pascha Jezusa Chrystusa dokonuje się dziś we mnie? Na podstawie mojego Chrztu Świętego. Kiedy ja, będąc ochrzczonym, jestem włączony w Jezusa Chrystusa. Jestem włączony w Jego mękę, śmierć, zmartwychwstanie. Jestem wezwany w Chrystusie do tego, żeby przechodzić z niewoli grzechu do życia w pełni, do życia wolności, do życia w Chrystusie.
Dlatego tak bardzo ważne są te trzy dni, które kiedy sobie popatrzymy na nie, to są jednym wielkim świętem, zaczynającym się Wieczerzą Pańską, a kończącym się Niedzielą Zmartwychwstania. Kiedy ja wraz z Chrystusem, przez fakt wszczepienia w Niego, przez mój chrzest święty, chcę przechodzić ze śmierci do życia. Te trzy święte dni będą dla nas dniami rekolekcyjnymi, kiedy będziemy chcieli rzeczywiście przyglądać się i Chrystusowi, i temu, co On przeżywał, i jak to wszystko się dokonywało, ale będziemy się chcieli przyglądać też naszemu życiu. Będziemy chcieli patrzeć, w jaki sposób ja razem z Chrystusem mogę umierać dla grzechu, a żyć w chwale i wolności dzieci Bożych.